Ostatnio na tvgry pojawił się materiał o zapomnianych strzelaninach, grach udanych, w niektórych kręgach wręcz kultowych, które niestety albo stoją w cieniu popularniejszych tytułów, albo całkowicie przepadły w odmętach historii. Jedną z takich strzelanin jest FEAR od studia Monolith, który w 2005 roku zbierał laury od recenzentów, pochwały od fanów strzelanin, a niektórzy mówili nawet, że to kolejny po Resident Evil 4 kamień milowy w rozwoju wirtualnego straszenia. Niestety, mimo dość udanego sequela i zwieńczenia historii w koopowym średniaku od innego studia, o serii niesłusznie zapomniano. Zapraszam Was dzisiaj, moi mili, do wspominki pierwszej części świetnego tytułu, który przyciągnął do siebie nawet tych, którzy nie byli wielkimi fanami strzelanin. Druga połowa zeszłej dekady to bez dwóch zdań ciut mroczniejszy okres w historii studia, które część młodszych graczy kojarzy za sprawą Shadow of Mordor. W 2005 roku i w 2009 wychodzą dwie części Feara, zaś w międzyczasie też w 2005, a potem w 2008 na rynku lądują dwie części horrorowego Condemned. Na pierwszy rzut oka FEAR jawi się jako widowiskowa strzelanina z ogromnym naciskiem na destrukcję i szalenie popularnym swego czasu bullet time'em, który spopularyzował Max Payne. Sporo tu też inspiracji kinowych. Widać, deweloperzy z Monolith byli wtedy bardzo zainteresowani dorobkiem Johna Woo, Matrixową trylogią i azjatyckim horrorem pokroju Ringa i Klątwy z upiornymi dzieciakami w roli głównej. Mimo tak imponujących inspiracji są one dość powierzchowne, bo warstwa fabularna starszego FPS-a po dziś dzień jest jego największą wadą. Owszem, do rozgrywki trudno się przyczepić, ale o tym zaraz, ale nie znajdziemy tu wymyślnej historii z plejadą pamiętnych postaci czy emocjonujących dialogów. Stajemy za sterami niemego Pointmana, nowego członka tytułowej grupy do zadań specjalnych FEAR i ruszamy w pościg za psychopatycznym Paxtonem Fettelem, którego strzeże armia sklonowanych superżołnierzy. W tym aspekcie FEAR to typowy staroszkolny shooter, bez regeneracji zdrowia, patetycznych monologów o tym, że wojna jest B i heroicznych poświęceń bohaterskich kompanów. No bo nie o to w tym wszystkim chodzi. To zaskakujące, jak Monolith osiągnęło końcowy efekt z małą różnorodnością przeciwników i monotonnymi lokacjami, bo prawie żadne starcie nie wygląda tak samo. Pomagierzy psychopatycznego Paxtona prawie zawsze próbowali zajść nas w kilkuosobowych grupach, a ich AI dostosowywało się do sytuacji. Gdy przewaga liczebna przestawała być asem w rękawie, wrogowie się wycofywali, zaś gdy ogień zaporowy ograniczał ich ruchy, kombinowali, jak zajść nas od boku.
Wisienką na torcie w strzelaninach był odsłuch z ich komunikacji, a desperackie wołania o wysłanie wsparcia dawały nam dużo satysfakcji. Ponadto w Fearze bardzo łatwo było zginąć i nie, nie jest to kwestia tego, że jestem strzelankowym noobem, jak widać na materiale, ale skąpego oświetlenia oraz klaustrofobicznych miejscówek i obowiązkowego sprytnego korzystania ze spowolnienia czasu. To ostatnie chyba najbardziej przyciągnęło mnie do tytułu jako swego czasu konsolowca, który pewniej czuł się z padem niż myszką w łapie. Owszem, jak przystało na FPS-a z krwi i kości, konieczna była tu nasza celność i zręczność, ale prawdziwym kluczem do sukcesu był właśnie bullet time. W obliczu zgonu po zebraniu nawet kilku kulek bardziej taktyczne podejście i zwracanie uwagi na to, gdzie są nasi przeciwnicy, wspomniane spowolnienie czasu pozwalało nam nawet okiełznać czasem mecha czy dwa. No, widać, miłość do japońskich robotów wśród ekipy Monolith nie umarła od czasów Shogo. W ogóle samo strzelanie w spowolnionym czasie do dziś jest szalenie rajcujące. W powietrzu latają iskry, salwy kul, kawałki szkła i ulegające destrukcji niektóre elementy otoczenia. Kiedy dobrze się ustawiliśmy w czasie jednej spowolnionej sekwencji i posłaliśmy do piachu cały oddział, faktycznie czuliśmy się jak Neo ze wspomnianej trylogii Wachowskich. Zaraz obok Bullet Time'u znakiem rozpoznawczym Feara miał być klimat horroru. Szybko odkrywaliśmy, że nieprzyjemny główny zły ma powiązania z niejaką Almą, zjawą upiornej małej dziewczynki, którą kilkukrotnie spotykaliśmy w trakcie gry w sekwencjach niczym z koszmaru. Wszystko dlatego, że w przerwach od strzelania Fear próbował być de facto horrorem, jeżąc nam włosy na głowie nieprzyjemną muzyką, makabrycznym widokiem zwłok i kałuż krwi oraz tak zwanymi jumpscarami. No i tu pojawia się jeden z największych problemów samych horrorów, bo paradoksalnie im większym fanem takich klimatów jesteśmy, tym mniej będziemy się w takich grach czy filmach bać. Okej, a teraz dygresja. Popatrzcie chociażby na historię kina. Czarno-biały Frankenstein czy Dracula z legendarnym Belą Lugosi kiedyś przerażały, a dziś są co najwyżej niepokojące. To, co z gatunkiem działo się na przestrzeni lat, działo się w samym Fearze podczas 10 godzin potrzebnych do zobaczenia napisów końcowych. Jumpscary zaczynały nas zwyczajnie nudzić, no a sama Alma, która nadal jest najbardziej przerażającym dzieckiem, jakie znam, zaraz obok wszystkich dzieci ever, nie robiła już takiego wrażenia z kolejnymi spotkaniami. I to jest w ogóle problem horroru w grach w ogóle, bo żeby taka gra zapadła w pamięć i była dobrym horrorem, to nie może nas straszyć tylko klimatem i widoczkami, musi to być wpisane w fundamenty rozgrywki. A tak, w praktyce, kiedy obejrzeliśmy kolejną bezsensowną psychodeliczną sekwencję i nasłuchaliśmy się głosów w naszej głowie, szybko wracaliśmy do przygód Maxa Payne'a w krainie oszczędzania na rachunek za prąd. Dochodzi do tego jeszcze fakt, że horrorowe elementy były oskryptowane i nie miały większego wpływu na rozgrywkę. Spacerującą sobie w oddali Almę czy łypiącego na nas zza okna Paxtona mogliśmy czasem w ogóle nie zobaczyć, Kiedy po prostu patrzyliśmy w innym kierunku. Z drugiej strony jednak, postawienie na mariaż klimatów kina akcji i horroru okazał się być dla Monolith strzałem w dziesiątkę. Czy bez maskotki w postaci Almy gra zapadłaby tak w pamięć? No owszem, wyglądało to bardzo ładnie, a wspomniany bullet time sprawdzał się w praktyce świetnie, ale niewykluczone, że IP Monolithu szybko zginęłoby w zalewie innych podobnych tytułów, które chciały się podpiąć pod falę popularności bullet time'u.
You have one new message. First message from Alice Wade.
Z perspektywy czasu widzimy jednak, że zagrywka Monolith była strzałem w dziesiątkę. No, marka doczekała się w końcu trylogii, czyż nie? Horrorowy klimat, jak i sam strach w tytule pozwoliły nowemu IP przyciągnąć do siebie nową widownię, jak i tych, którzy po Resident Evil 4 szukali czegoś horrorowego o jakości tytułu AAA. No, czyli takich ludzi jak ja. A to FEAR właśnie oferował, bo gra nawet po 12 latach trzyma się wizualnie bardzo dobrze, a fani są raczej zgodni, że to właśnie jedynka była najlepsza. Jest jeszcze kwestia multiplayera, który w pewnych kręgach był dość popularny, ale niestety nie miałem okazji go sprawdzić. W drugiej części Monolith oferował wprawdzie więcej, ale intymne starcia z małymi grupkami nie były już takie same, a Fearowi 2 bliżej było do typowego FPS-a. Nie wspominając już o sekwencjach za sterami mecha. Shogo się kłania. Wypada jeszcze wspomnieć tu o niesławnej trzeciej części, która zebrała mieszane opinie i słabe recenzje. Wypuszczony na rynek w 2011 roku F3R, jak dziwacznie tytułuje się ostatnia przygoda Pointmana i Fettela, podziela los wielu gier z tego okresu, które postawiły na kooperację na podzielonym ekranie. Mam tu na myśli tytuły pokroju Army of Two czy Resident Evil 5. Dziełu Day One Studios daleko było do założeń Monolithu, ale jak każda gra z koopem, w towarzystwie potrafiła być o wiele lepsza. Mimo że danie głosu Pointmanowi zaowocowało bardzo nudnawym bohaterem, a granie Fettelem było o wiele ciekawsze i rajcujące, dość ciepło wspominam właśnie ostatniego Feara i nie zgodzę się z tym, że był on haniebnym zwieńczeniem marki. Bo jeśli mam być w 100% szczery, to przechodzenie kampanii razem dawało naprawdę dużo frajdy. Wracając jednak do samej jedynki. Horror z małą dziewczynką na okładce został chyba zabity przez ducha czasu i dlatego jest to dziś dość zapomniana strzelanina. Na powrót nie ma tym samym co liczyć, bo Monolith idzie teraz w zupełnie inne klimaty, pracując zapewne przy Shadow of Mordor 2. Niemniej, patrząc na dumny powrót staroszkolnych rozwiązań w strzelaninach w takich produkcjach jak New Order czy Ostatni Doom, nie trudno się nie rozmarzyć, bo bez dwóch zdań wskrzeszenie Feara nie jest w dzisiejszych czasach złym pomysłem. To co Monolith? Po kolejnym Mordorze jakiś reboot? Może? Fear 4? No, nie ukrywam, bardzo bym się ucieszył. Dzięki wielkie za uwagę, moi mili. Do usłyszenia.